Cześć widzowie, witam was w kolejnym, tym razem już ósmym odcinku z Randonautiki. Zostawcie łapki w górę oraz subskrybujcie mój kanał na YouTube, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami Randonautiki. No to lecimy. A więc tak widzowie, już znalazłem miejscówkę z Randonautiki. Znajduje się gdzieś w okolicach Kępy Tarchomińskiej. O, właśnie tam. Za mną oczywiście. Tam się znajduje Kępa Tarchomińska. A więc tak widzowie, już właśnie dotarłem do tego punktu, która wskazała mi Randonautica. Ale patrzcie tutaj, co tutaj znalazłem. Wódkę, piwo. Ktoś tutaj mógł być. Szanowni Państwo, ktoś tutaj mógł się kręcić. Cholera jasna. Co to było? Ktoś tu mógł się kręcić. Dobra. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mój kanał na YouTube, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam serdecznie. Siema.